Ćwiczenie z kośćmi. Jak to działa? Kiedy patrzę na 5 oczek na kostce, to nie muszę liczyć ich kolejno. Wiem, że liczba, którą widzę, to 5. Analogicznie jest z wyrazami, które znamy. Kiedy patrzę na dany wyraz, to nie muszę literować, ponieważ od razu wiem, co on oznacza. Dlatego kości są doskonałym narzędziem do tego, by ćwiczyć rozpoznawanie grupy znaczeń na jeden rzut oka. Ten proces nazywamy poszerzaniem jednostki informacyjnej. Wyjściową jednostką, kiedy czytamy, jest wyraz, a podczas ćwiczeń z kośćmi układ oczek na jednej ściance. Celem ćwiczenia, które za chwilę rozpoczniesz, jest to, by po wykonanym rzucie w bardzo krótkim czasie ekspozycji zobaczyć sumę wyrzuconych oczek. Nie liczymy, po prostu widzimy sumę. Weź dwie kości. Rzuć. Spójrz przez chwilę. Zasłoń i uświadom sobie ich sumę. Sprawdź. Proste, prawda? Weź jeszcze jedną kość i powtórz ćwiczenie. Czy nadal nie sprawia ci to problemu? Jeśli tak, to spróbuj z 4 kostkami, a potem z 5. Kolejno dobieraj kostki tak, by znaleźć swoją granicę. Odejmij jedną kostkę i zobacz, czy jest ci łatwiej. Nasza ogólna zasada w tym ćwiczeniu jest taka, że aby zrobić postęp i dojść do większej liczby kości, dodajemy dwie kości i ćwiczymy tak, jak dotychczas. Po czym odejmujemy jedną kostkę. Spróbuj. Czy jest ci łatwiej, pomimo że masz więcej kostek niż na początku? Są to niezwykłe zdolności naszego mózgu, dzięki którym możemy uczyć się bez wysiłku. Weź 10 kostek do kolejnego ćwiczenia. Tym razem nie będziesz starał się odczytać sumy ze wszystkich kostek. Twoje zadanie polega na tym, by wszystkie kostki widzieć ostro. Po prostu rzucaj i patrz. Po kilku minutach odłóż 5 kostek i trenuj z 5. Czy jest ci teraz łatwiej? Relaks. Usiądź wygodnie. Rozluźnij się. Oprzyj się i zamknij oczy. Teraz weź głęboki wdech przez nos i spokojny wydech. Jeszcze głębszy wdech. Drugi spokojny wydech. I jeszcze raz.
Teraz uświadom sobie, co dzieje się w twoim ciele. Uświadom sobie swoje ciało. Skanuj je powoli. Rozpoczynając od prawej stopy. Teraz lewa stopa. Łydki. Kolana. Poczuj swoje uda. Brzuch. Klatkę piersiową. Ramiona. Ręce. Swoją szyję. Twarz. Uświadom sobie swoją głowę. I jeszcze raz całe swoje ciało. Oddychaj jeszcze głębiej. Luźniej. Teraz, powoli, kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy. A teraz wybierz dla siebie książkę, która cię interesuje. Teraz weź do ręki wskaźnik, trzymaj go tak, by było ci wygodnie. Pierwszym ćwiczeniem będzie kartkowanie. Takie przedziwne. Wygląda jak skoki pasikonika, ze strony na stronę. Dzieci tak na to mówią. Z jednej strony na drugą. Ruchem zygzakowatym ku dołowi. Przewracamy kartkę i znowu. Zanim zaczniesz tak skakać, całkiem zabawna. Kiedy twoje oczy będą uważnie, lecz szybko śledzić tekst, ty śpiewasz sobie w myślach piosenkę. Taką, którą bardzo dobrze znasz i nie musisz zastanawiać się nad słowami. Może wlazł kotek na płotek. Jeśli ten pomysł odpada, bo nie lubisz słuchać swojego śpiewania, to możesz liczyć do 10. Odliczać raz, dwa, raz, dwa. Robimy to bardzo szybko. Tam, gdzie dotykasz tekst wskaźnikiem, zauważ, że jest część tekstu, którą widzisz ostro. On jest niezamazany. Oczy gonią wskaźnik. Same oczy, nie głowa. Przewracamy kartki, aby coraz to nowe grupy wyrazów widzieć ostro. Ważne teraz, by twoje oczy się pogimnastykowały. Nauczyły się tego ruchu tak zwanego dwufiksacyjnego, tego skakania i współpracy ze wskaźnikiem. A teraz przyspieszamy tak bardzo, by wszystko wydawało się zamazane. I znów zaczynamy widzieć wyraźnie te grupy wyrazów. I odwracamy teraz książkę. Tak, do góry nogami. A ćwiczymy tak, jak przed chwilką. Oglądasz w ten sposób masę tekstu. A twój umysł, jak widziałeś przy pracy z kośćmi, już sam dostosowuje się do środowiska, które możesz mu stworzyć.
Czas na drugi sposób. Przeciągamy wskaźnikiem pod każdym wersem, podkreślając linijki jak najszybciej. Oczy podążają za wskaźnikiem. To on nadaje tempo, a ty widzisz wyraźnie wyrazy, które mijasz tak szybko. Czasem czujesz, że je znasz, czasami nie. Przyspiesz teraz jak najbardziej potrafisz. Tak jak rozpędzona wyścigówka, kiedy ważna jest prędkość. Zwróć tylko uwagę, by oczy pilnowały ruchu wskaźnika. A teraz zaczynasz widzieć znów wyraźniej. Samochód zwalnia, by kierowca rozejrzał się to, co mija po drodze. A teraz odwracamy książkę i przeciągamy wskaźnik jak przed chwilą. A teraz wybierz dla siebie książkę. Weź do ręki wskaźnik. Pierwszym ćwiczeniem będzie kartkowanie, jak poprzednio. Zanim zaczniesz tak skakać, że kiedy twoje oczy będą uważnie, lecz szybko śledzić tekst, ty śpiewasz sam sobie w myślach piosenkę lub liczysz do 10, odliczasz raz, dwa, raz, dwa. Przez to bardziej uwierzysz, że rozpoznajesz świetnie to, co zauważą twoje oczy. Robimy to bardzo szybko. Tam, gdzie dotykasz tekst wskaźnikiem, zauważasz kawałki tekstu, który jest niezamazany. Oczy gonią wskaźnik. Same oczy, nie głowa. Przewracamy kartki, aby coraz to nowe grupy wyrazów widzieć ostro. A teraz przyspieszamy tak bardzo, by wszystko wydawało się zamazane. I znów zaczynamy widzieć wyraźnie te grupy wyrazów. I odwracamy teraz książkę. Tak, do góry nogami. A ćwiczymy tak, jak przed chwilką. Teraz drugą techniką zabawy z tekstem będzie, jak mówią młodsze dzieci, zjadanie wersów na dwa kęsy. Najpierw wskazujemy wskaźnikiem jedną połówkę wersu, później drugą. Zacznij tak uderzać. Zobacz, jaki to ciekawy rytm. Oczy przeskakują prawo, lewo, prawo, lewo. Szybciutko, za wskaźnikiem. Każdy wers ważny, każdy warto zjeść. Co wskazujesz, widzisz coś ostro. Czasem to w pół wersu, czasem mniej. Śpiewamy sobie w myślach piosenkę. Przyspieszamy na moment, bardzo, bardzo. Trzymaj tempo, trzymaj tempo. I znów zwracamy uwagę, by ostrzej widzieć kawałki wersów. Tak samo ćwiczymy teraz na odwróconym tekście. Po chwili wracamy na normalny układ tekstu. To jest tak zwane tempo postrzegania.